Robert to jest rycerz na białym koniu dziewczyny. A ja żyję w prawdziwym świecie. Czyli w dupie.
Nina!
Cześć! Ona do mnie: cześć, jestem Wiki, może się przyłączysz. Zaraz będę musiała iść do pracy.
Przecież ty nigdy nie pracowałaś.
Umiem robić zdjęcia. Dwa koła za jedno zdjęcie?
A co się dzieje? Co to za kasa?
A namawiam Ninę, żeby została paparuchem. Ryj. To każdy na tym możesz zarobić, bo ma znany ryj.
My jesteśmy prawdziwi paparazzi.
Podnieca mnie to.
W większości komedii romantycznych kobieta z przeszłością
Ej, cipciu nie po oczach.
i mężczyzna po przejściach
Ja bym chciał zagrać o twój sikor.
nagle wpadają na siebie, patrzą na siebie najczęściej w zwolnionym tempie, plumka jakaś tam muzyczka w tle i nagle bum, zakochują się w sobie.
Nic nie rozumiecie. Po pierwsze, to on kogoś ma. Po drugie, tacy jak ja polują na takich jak on. Jakie to było złe. A tacy jak on nienawidzą takich jak ja.
Chyba mamy problem.
Każdy paparuch w tym kraju ma mieć zlecenie na tę wydrę. Najpóźniej jutro mam wiedzieć, kim ona jest! Ała!
Co cię łączy z tą kobietą?
Mniej niż bym chciał, mamo.
Spieprzała się kurzyło. Zaraz, zaraz, a to nie o tobie mówią najlepsza partia w kraju?
Znów zrobiłaś mi zdjęcie z ukrycia.
Musisz coś o mnie wiedzieć.
Mam coś ekstra. Na pierwszą stronę.
Kotku, złap za zoom.
Tak? Przeostrzyć?